Siema widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Bedwarsy, ale z kolegą. Pierwszy film na kanale z Bedwarsów z kolegą. Możesz się przywitać.
Siemanko.
No i dziś bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, idziemy już grać w bedy. Chodź, pójdziemy, bo trochę odeszliśmy. No i zagramy sobie dwójki. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Zostawcie suba, lajka i zostawcie swój nick w komentarzu, żeby ze mną zagrać. Klikaj w to i to pierwsze. Musisz P tam, no wiesz, tam pierwsza taka żółta kulka, nie? Kolor jaki chcesz?
Mhm.
Może zielony, tak, bo zielony nikt nie gra.
Zielony dawaj.
Jesteśmy razem. Nie, jestem razem z tobą. To inny kolor, pink. Szybko, pink. Jej, zdążyłeś, serio. Ja sobie tylko widzę, szybko włączę teksturpaczka do Bedwarsów.
W ogóle widzowie powiem, że ja jestem jakby pierwszy raz nagrywam z kolegą moim.
No wiadomo. No, jeśli chcecie więcej filmów z kolegą lub innym, jakimkolwiek, to napiszcie. Ale z tym będzie, myślę, że fajnie się grało.
Nigdy nie grałem na tym serwerze, więc nie wiemy, czego się spodziewać od ludzi tutaj.
Ja grałem 2 czy 3 gry i wygrałem z kolegą innym grałem. Gdzie lecieć?
I widzę, że już szarzy nas atakują trochę.
Idą, idą, idą. I widzowie, jeśli doceniacie mój montaż, to możecie zostawić lajka, bo mnie to wspiera.
Jest. Uwaga, bo będzie skakał na ciebie. Uważaj.
Aj. Tu są chyba dobrzy gracze, nie wiem. Jeśli będą zbyt...
Chyba tak. Oj.
Oj, po bedzie mamy. Jeśli będą zbyt...
Taki będzie meczyk pierwszy na rozgrzewkę. Uważaj, stary.
Dobrze, ładna strefa.
Dobrze.
Musimy się ewakuować z bazy.
No i przeżyliśmy. Dobrze. Na szczęście przeżyliśmy, ale oni tu będą na nas od razu lecieć pewnie.
Bo myślą, że mamy mało HP. Bo ja na przykład mam mało. Musimy uciekać. Nie wiem, czy jak działają...
No to dam ci tego. Złote jabłko masz.
Nie, ja już mam. Nie wiem, jak działają tutaj TNT jumpy i fireball jumpy, bo nie próbowałem. Możemy ich podjechać.
Jak nie wiecie, co to jest, to po prostu taka sztuczka, że musisz to postawić pod nogi i to cię wybija. Po prostu.
Lecą, lecą na nas. Nie mają seta, ja mam. Uważaj, cofaj się. Cały czas się cofnij.
Pomóc, pomóc.
Strefa?
Dobrze, uważaj.
Od.
Uważaj.
O nie. O nie.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobrze, good.
Jest git.
Musimy uciekać. Po prostu buduj most. No i buduj po prostu most. <clears throat> Dam ci żelaza trochę. Mało, ale ci dam.
Okej. No i nikt nie idzie. Jakby co, więc jest git na razie.
Ale
O, idą już. Nie wiem, czy mają firebola.
jeśli mają, to będzie źle.
Idź, leć, leć szybko. Nie, raczej oni po prostu są, żeby szybko, wiesz, szybko to zrobić i na nas lecieć od razu. Leć, leć, leć.
Dostał.
Dobrze? Uważaj, biały, biały tu.
Zrzuć go!
Dobrze? Uważaj, uważaj, szarzy. Po naszej stronie. Uważaj, pomóż. Ajajaj.
Ajajaj.
Ja niestety spadłem.
Ja też. I klikaj jeszcze raz.
Dobrze.
To samo na początku zawsze klikaj. Jaki kolor?
Okej.
Może zielony. Szybko.
Zielony, no.
Dobra, jesteśmy razem. Ten serwer jest angielskim serwerem, jak możecie patrzeć na czat.
Więc raczej my tu nie będziemy pisać do graczy ani nic.
Widzowie.
Może teraz zagrajmy taktyką może dla widzów, żeby szybko zaatakować kogoś.
No tylko, że jak padniemy, to będzie...
Ja szybko obudowuję łóżko.
Obuduj.
No, pewnie będą nas
Jak będziemy lecieć...
jakieś te... Ale my się naprawdę staramy dla was.
Może na diamenty.
Na diamenty może później dopiero. Może na początku rozwalmy ich szybko.
To z diamentów polecimy, bo oni też lecą.
Bo to jest fajna mapka.
Oni też lecą na diamenty.
No to oki. Kij. Ziomek jest, no, wolniejszy ten. Dobra, już. Skacz. O kurde, prawie nie doskoczyłem.
Jezu! Jeju, ale się wystraszyłem.
No.
Uważaj, klocki.
Tutaj żółty będzie.
On jest solo? On może być solo.
Nie, on ma tam typa. Jest tam typek.
Kurde.
Ej, zbieraj szmaragda. Czy nie? Na razie nie. Okej. Się nie zbieramy. Już idę. Uważaj.
Aj, uważaj. Aj, spadłem.
Okej, jednego zrzuciłem, a drugi ma żelazny miecz.
Ale nie są zbyt dobrzy, mi się wydaje.
Nie są zbyt dobrzy, możemy ich chyba załatwić. Jeden ma żelazny miecz, więc trochę lipa. Nie lubię takich graczy.
Łap połowę. Łap połowę.
Nie, nie, nie. Ja od razu na nich lecę może. Polecę na nich, żeby ich może trochę załatwić, może coś.
Dobra, to ja kupię sobie
Coś tam. Żeby oni nie zbierali szmaragdów cały czas. To ja ich po prostu rozwalam.
diamenty.
Są szmaragdy już od razu, wiesz? <laughs>
To są szmaragdy?
No, tu są szmaragdy. Ej, ten jeden ma typ żelazny miecz i żelazną zbrojkę. A ten drugi w ogóle nie ten, nic nie ma. Więc Jeden jest dobry.
A gdzie jesteś?
No już padłem niestety.
Kurde.
A ty?
Żelazny miecz, ja też padłem. Ja miałem kamienny, on ma żelazny.
No, nie lubię graczy, którzy grają żelaznym mieczem. Idzie do nas ten z żelaznym.
On mógłby sobie kupić tyle fajnych rzeczy zamiast tego żelaznego miecza. Na przykład dwa.
No, to jest 7 złota, naprawdę. Dwa refy, nie wiem. Wszystko mógłby.
No.
On nie, chyba zebrał też szmaragdy. Jak oni sobie kupią na przykład Opsa albo Diaks miecz, to <laughs> lipa będzie.
Nie no, musimy ich zabić.
Uważaj. Jednego zabiłem, a drugiego też zabiłem, ale mają endstone, więc ja się wracam, wracam, wracam.
Raz ja kupuję kilof.
I zbiorę szmaragdy może? Nie, nie, nie ma. Dobrze, oni nie zbiorą.
Kupiłem kilof i...
Pomóż, pomóż, pomóż. Idzie za mną, idzie ze mną.
No to idzie.
Ja mam mało HP. Oj.
Aj, ale mnie wyknokał.
Oj, straciliśmy chyba łóżko, bo ja miałem mało HP. No, niestety.
Aj, aj, aj.
Niestety, widzowie, tak bywa czasami, ale nie wolno się poddawać, pamiętajcie.
Ci kolejny typek na nas. Ten z setem.
Uważaj może. Ej, pomóż mi teraz, bo jest ciężko. Z tym typem.
Gdzie?
No pomóż.
To odsuń się.
Mogę? Troszkę? No i S. Dobrze.
Masz full HP? Łap, to dla ciebie, bo ja mam już dużo.
No, ponad połowę.
Łap.
Dzięki, dzięki.
No oni będą teraz do nas się nie odczepią. Chcemy, widzowie, żeby ten film trwał krótko.
Pamiętajcie widzowie,
Gina, prawie 3 serca, ojej.
pamiętajcie widzowie, że masz refa, że nie wolno się poddawać w bedy.
Dzięki.
Nieważne jak stracicie łóżko, ja kiedyś straciłem łóżko, byłem sam w drużynie na duo, czyli na dwójki i po prostu, no i wygrałem jakimś cudem.
No a więc widzowie, też chcemy, żeby ten film trwał krótko, żeby po prostu nie było.
Znaczy, nie za krótko, nie za długo, żeby ten...
Tak 10 minut, widzowie, żeby wam się nie nudziło podczas gierki. To pewnie będzie ostatnia gierka, bo już 10 minut pewnie zaraz mi.
Za chwilę.
No tak 11.
Ale jak szybko, jak może zginiemy, to może jeszcze uda nam się trzecią gierkę zagrać dla was.
Oni już mają dwa żelazne sety.
Uważaj, bo on ma fireballa. Uważaj, cofaj, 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 cofaj.
Uważaj, uważaj, ty też cofaj.
Mhm. No, bo ta wysypka jest mała.
Kurde. No i jeszcze kupili tego szkło.
Oj. A ty masz kilo?
Jeszcze zaraz... No ja mam kilof, ale 0 klocków i 0 fireballi.
Ej, nie możemy iść w naszą stronę i nie możemy iść w ich, bo oni mają jakby, wiesz, mają...
Idą, idą, idą!
Firebola, więc... O, idą. Uważaj. Czekaj. O! O kurde.
O kurde, kolego.
Ale ten fireball daje.
Daję, daję.
Daje, daje.
Mam nadzieję...
Ale możemy teraz zrobić... Ale też możemy zrobić dłuższy filmik, 15 minut, jak się wyrobimy.
Mam nadzieję... Chodź, wróć na emeraldy.
Dobrze, dobrze.
Widzowie, mam nadzieję, że będziecie słyszeć mojego kolegę, bo nie wiem, czy to słychać, bo nigdy jeszcze nie nagrywałam z kolegą filmu, a więc nie wiem.
Możecie napisać w komentarzach, więc jak coś, to coś zmienimy po prostu, a tak to...
Jak nie będziecie go słyszeć...
Sami jeszcze przed filmem to pewnie będziemy to sprawdzać.
O! Ty! Ty! Z dwóch stron nas podjeżdża. Biały. Dwóch.
Widzę, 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 widzę.
Musimy wracać, ty.
Mają ostrość. Mają ostrość. Dobra, chodź.
Wracamy. Akcja.
Chodź.
Pierwszy, dobra, ty pierwszy, leć.
Jak coś, to zginiemy. Ale okej. Arimo, nie poddajemy się.
Na diamenty.
Na diamenty? Oki, pójdziemy za chwilę. Jeszcze przed filmem będziemy sprawdzać, czy mnie dobrze słychać, czy jest coś git, czy jest coś źle.
Łap, kup sobie seta. Co możemy Leci biały. Uważaj, szybko, pomóc.
Idę, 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 idę. Oj, fireball. Pomóż. Teraz ty. Na zmianę, na zmianę.
Strefa.
Dobrze, dobra, dobra strefka jakby co.
Dobra, leć, leć.
Dzięki. Dzięki, bo on ma... Biali mają ostrość. Zostały 3 teamy. Zostały 3 teamy. To może jak wygramy tą gierkę, to faktycznie będziemy ten, bo już będzie raczej wyżej niż 10 minut.
Ale jeśli film będzie trwał dłużej, to nic się oczywiście nie stanie.
Ale właśnie...
Lecą do nas żółci.
No i po prostu dokończymy gierkę. Nie martwcie się. Uważaj.
Jezu, ile on mi dał. Dobrze, ale strefa. Pięknie, kolejny.
Uważaj, drugi idzie, drugi, drugi. Oj, on ma żelazny. Dobrze? W dwójka.
Dobrze, widzowie.
Brawo. Jesteśmy niesamowici. Może straciliśmy łóżko, ale jesteśmy nadal dobrzy. Mam 24 złota, rzucam ci połowę.
Daj to. Możesz dać. Dobra, ile?
Może, nie wiem, może będą mnie widzowie wyzywać, ale kupiłem łuk.
Dzięki.
Zaryzykuję, bo w takich sytuacjach już można sobie kupić łuk, bo jest ciężko naprawdę.
Widzowie, oni też zaraz pewnie kupią łuk. Ja w poprzedniej grze, jak grałem na tym serwerze, to każdy miał łuk. A więc...
Więc niektórzy się... Ja po prostu musiałem to kupić, bo on, bo jak nas...
Po prostu Rosji nie lubi grać z łuku, ale musi.
Bo jak nas no jak nas yellow i white nas atakują, no to dwa jakby na jeden team, no to jest... To po prostu wy też się nie bójcie, jak coś to was wyzwią po prostu, ale tak jak jest taka sytuacja, to można kupić łuk.
Ej, mam 4 diamenty. Spokojnie.
Nikt was nie zmusza, nikt was nie ten.
Dobra. Musimy jakoś wygrać tę grę.
Oj, i idzie biały, idzie biały, chodź.
Dobra.
Oj, on ma duży. On ma mieczyk dobry.
Ale my mamy szarpa.
Ja też mam taki sam miecz jak on.
No i on też. No to dobrze. Ej, drugi biały. Oj, może być ciężko.
Dead. Trzy emeraldy.
Ej, uważaj, strzelają do nas. Musisz to wygrać.
Mam zero.
Dobrze? Ja też mam. Nie idź za nim, nie idź! Trafię cię.
Szybko do bazy się chowaj.
Dobrze.
Bo nas będą strzelać z...
Robię taktyczną obronę.
Tak.
Sorki widzowie, że tak się chowamy, ale tak musimy po prostu, bo bez beda trudno jest bardzo.
Bez beda trudno. Patrz, co mam z tego typa, co zabiliśmy.
A nie wiem. To?
Trzy emeraldy.
O, 3 emeraldy. Czy coś kupimy za te 3 emeraldy?
Nie no. Czekaj.
Ej, mam potkę.
Zostały tylko trzy.
Ej, kupuję.
Masz łuk! Szybko, dawaj łuk! Chłop się buduje.
No.
O, no i przebudował się.
Idę.
Możemy go podjechać szybko.
Kurde. Ej, chodź, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Chodź. Ja kupiłem za te emeraldy potki.
Jakie? Co? Jaka to potka?
No.
To jest wystrzelony skok.
Nie wiem. Nie pij teraz. Po co ci teraz?
Idziemy na tego typa, co siedzi w bazie.
Dobra, to ja później sobie ją wypiję. Ja zostawiam na później. Ty sobie wypij. Dobra. Uważaj, bo on coś odstawia. Dobrze.
On coś kupuje! Siema.
Dobrze.
Siema.
Zaskoczenie, jak to mówią.
Dead. Zginął, ale nic nie miał przy sobie.
O, to szkoda. Może oddał do Ender Chesta, ale... Oj, ja go zabiłem. On miał 5 emeraldów, stary, chodź tu. Stary, chcesz? Chcesz coś zobaczyć? Chodź, zobaczysz coś.
Dobra, lecę.
Chodź, patrz, patrz, co mam w ręce. <laughs> Widzisz?
<laughs> Ile jeszcze masz emeraldów?
Jeden. Nie wiem, starczy mi pół.
Daj mi.
Masz. Dam, mogę ci jeszcze na firebole masz. Masz na fireballki. Rzuciłem ci za siebie. Masz za tobą.
Speeda to będzie do strefki. Na firebola? A to mi nie wystarczy. A nie, wystarczy mi, dobra. I to ile mi wystarczy? Widzowie, jeśli was film nudzi, no to jak tak kampimy, po prostu nie chcemy zginąć.
To wy, po prostu nie chcemy zginąć. Możecie
Napisać.
pominąć. Nie musicie oglądać. Nie musicie subskrybować. My nie zmuszamy. My po prostu <laughs> nagrywamy.
Ale mam nadzieję, że zostawicie suba. Proszę, docencie mój montaż, bo ja to wszystko sam montuję. Chodź. I staram się.
Ja niestety nie mogę koledze pomóc.
Mogę tylko z nim nagrywać, niestety.
Jutro, jeśli chcecie, to jutro też będzie film. Prawie się zabiłem.
Możemy zrobić tak, że filmy będą prawie codziennie.
Tak, bo są wakacje.
Prawie codziennie. Jak nas nie będzie, to po prostu nie będzie.
Są wakacje i mogę nagrywać filmy dla was.
No, są wakacje, ja też.
Lecimy po 100 subów, widzowie.
Tylko ja... Lecimy po 100 subów, ale ja jeszcze będę miał
Czekaj, wracaj.
przed sobą będę miał drugi jakby wyjazd na wakacje, więc mnie nie będzie trochę tydzień, więc ten tydzień mnie nie będzie i po prostu Janek będzie sam nagrywał beze mnie.
Patrz, co kupiłem. Da. Ale widzowie, prota.
Co kupiłeś? Aha, okej. Ja szybkie kopanie kupiłem. Nie wiem po co, ale...
Ty, zostały tylko dwie osoby. Możemy zniszczyć komuś beda, jeśli kupisz szybkie kopanie.
No to już kupiłem.
Zostały dwa bedy. Żółty i szary. Szarych widzę, jak biegną na środku. Ej, musimy się wyposażyć w emeraldy.
Musimy, musimy.
Widzowie, pamiętajcie, jeśli ktoś ma beda, typ, jeśli ktoś ma beda, to pamiętajcie, nie używajcie emeraldów. Jeśli nie macie beda, to użyjcie. Ja mam kilof, ja mogę im zniszczyć to.
Dobra. Dobrze, że oni nas nie słyszą. Oj, uważaj.
No, uważaj, uważaj.
Dobra. Ja muszę sobie poukładać itemki. Chwilę mnie nie było. Będzie? Znaczy w bitwie mnie nie będzie. Uważaj, uważaj, bo na moście to zawsze jest źle. Uważaj, na moście. O, strzela do ciebie. Dasz sobie radę z nim?
Dead? Zginął? Po bedzie?
Strzelam do niego. Uważaj.
Odrodził się, ale on już nie ma beda. Czekaj, bo on mnie prawie zabił.
O właśnie.
Dobrze, ajajaj.
Uważaj, uważaj, chowaj się, chowaj się. Teraz była dobra akcja.
Daj coś. Jeden szary został.
Dobrze, już tutaj. Daję ci połowę. Wyrzuciłem. Masz. Chyba to wygramy specjalnie dla widza, jak mówiłem na początku. Możecie napisać w komentarzu, co mówiłem na początku tej areny. Teraz pojedynki nauki.
Ajajaj, mam mało strzał.
Ja też mam mało. Może sobie kupię za chwilę.
Ała!
Trafię cię. Ma dobrego cela. Mamy trochę gorszego chyba.
Zero.
A zero?
Zero mam. Mam zero. Nie HP, tylko strzał.
Aha. No to dokup sobie.
Ja zbieram te strzały, które on strzelił i nie trafił.
Dobra. Ja strzelam z innej strony.
Dostał.
Dobrze, trafiłem go. Dostał, trafiłem go dwa razy z rzędu. Dobrze.
I nie, tylko ja bym się do niego bał poszedł iść, bo on na moście może nas rzucić.
Dobra, teraz strefa poleciał. Oż. Jutro może zagramy kolejną gierkę i nagramy kolejny filmik. 10-minutowy, jak zawsze. Ej, da się wejść do góry! Ej, chodź do góry! Stary, chodź po tych schodkach do góry.
Rejda. Tylko żeby on...
Dopiero teraz zauważyłem, że da się wejść do góry. Można powiedzieć, że to film dla dzieci, dlatego specjalnie nie mówimy brzydkich słów, żeby wszyscy sobie go ładnie oglądali, nawet jak są koło was rodzice i tak dalej. Wszystko można oglądać.
Ale teraz daleko do niego się strzela.
O, spadł! Czy nie spadł? Nie wiem. Chyba nie spadł. Po prostu nie dosięgam.
Zginął!
Tak? O, się ten.
Bo nie ma na... Zostały tylko yellow.
Prawie mnie... Ej, ja myślałem, że ty zamurowałeś tą dziurę, a prawie spadłem do niej.
Yellow zostało.
Zostali tylko żółci?
Obok nas są. Obok nas są.
To super. To super. Raczej to wygramy, bo już mamy praktycznie wszystko. Dasz trochę itków?
A też mam mało, ale ci dam. Dam ci na fireballi dużo.
O, dobra. Ja nie używam teraz specjalnie, ale okej, zawsze się przyda.
Dobra.
Szkoda, że nie widzicie mojego ekwipunku. Jestem tak wystakowany, że szok.
Żółci!
Dobrze.
Dawaj, pijemy.
Zawsze możemy... Dobrze, że możemy zawsze sobie mówić, co się dzieje i tak dalej, bo tak sam to bym sobie nie dał rady.
Lecimy.
Dobra. Wypiliśmy teraz potki i lecimy na nich. Albo wygramy to, albo nie. Zobaczymy. Ja podjeżdżam ich od drugiej.
Diamentowy set ma.
Patrz.
Ładuj go.
Uważaj.
Nie, ginę. Pomóż.
Ej, gościu bije na niewidce.
Gin.
Widzowie, ja się Nie. Niestety.
A, drugie miejsce.
Czasami to bywa. Drugie miejsce to i
Nie patrzcie na czat. Piszą brzydko. Prawie im daliśmy radę. GG dla nich. No i chodź Rosji, spotkamy się w jednym miejscu.
Czasami jak wygracie, to oni mogą napisać do was.
Chodź, spotkamy się.
Czasami mogą do was napisać, więc takie brzydkie słowa nie
Chodź, spotkamy się za mną.
Nie reagujcie.
Nie reagujcie na to po prostu.
No i jeśli film wam się
Dlatego szybko wychodzimy, żeby nie widzieć te wszystkie. Tutaj zaczęliśmy, tutaj kończymy.
Nie, nie. Widzowie, żegnajcie. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie suba, lajka, jak już wspominałem. Nick w komentarzu, jeśli chcecie ze mną zagrać.
Jutro może nagramy nowy film.
I z Rostim. Często przebywam na różnych serwerach. No a więc, jeśli chcecie IP tego serwera, będzie w opisie.
Może jutro nas zobaczycie.
Jeśli
Może znowu będziemy grać na tym.
chcecie IP tego serwera, to w komentarzu. Znaczy nie w komentarzu, tylko w opisie IP. Trzymajcie się i cześć.
I się będzie. Nara!